They have a base over there by the ruins. It's an ideal place for an ambush, in the valley surrounded by hills and forest. They're guarding the main road, but we're going in on foot. Get in quick, wreck the place and leave. We'll move before dawn, when half of them will be asleep.
Sir, there's something going on.
A war. Or didn't you notice?
This is serious. The Soviets are up to something. One of our spotters has reported a group of Soviet officers converging on an old farmhouse. It looks like a secret meeting.
Not that secret, I guess. Okay, so we should try to find out what's going on over there before making a new move. Gentlemen, our plan is postponed.
No dobra, tym razem mamy przeciwko sobie misję o bardzo prostej strukturze, gdzie de facto nie potrzebujemy praktycznie żadnego sprzętu, ale żeby nie było, to weźmy sobie chociażby lornetę i MP5, bo wraz z przyjściem Gastowskiego wreszcie mamy do niej dostęp. Co byśmy sobie tutaj wzięli? Troszkę więcej amunicji się zdecydowanie przyda. Znaczy nie powinniśmy jej używać, jeżeli tylko się da, ale jakby co, może komuś tam cisnę. Granaty dymne są dobre do odwrócenia uwagi, ale jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to nie powinniśmy, nie musimy ich używać. Jako pistolet to może... Znaczy w sumie nie musimy, tak? Mamy hakacza MP5 i to w zasadzie wszystko. Ta misja jest bardzo prosta. Musimy zinfiltrować farmę i podsłuchać, co mają sowieccy oficerowie do powiedzenia w sprawie najbliższych planów. To też będzie naszym priorytetem. Ten kościółek jest naszym punktem orientacyjnym, gdybyśmy nie grali z żadnymi markerami. No jak widzimy, i tak łatwo rozpoznać, gdzie jest farma. Ojej. O, przepraszam, trochę mi się ziewać chce, bo już jest późno. A i tak wiemy, gdzie jest farma, bo to jest jedyny podświetlony teren tutaj w okolicy, gdzie stoi kilka zaparkowanych ułazów. <clears throat> Misja, jak większość takich sneakowych, nie jest specjalnie jakaś porywająca, po prostu znowu morda w szuwary i sru, prawda, na glonojada po całej mapie. Tak, czołgamy się tam. Możemy oczywiście tę misję wykonać na wiele sposobów, w tym i ją kompletnie zawalić, co nie znaczy, że nie będziemy mieć kolejnych elementów jej. Otóż oryginalnie To, co następuje po tej misji, ta kolejna, jest zależna od tego, jak nam pójdzie tutaj. Jeżeli w oryginalnej misji, znaczy, przepraszam, w kolejnej misji, nie, co ja chcę powiedzieć, Boże święty. Oh, może się napić notabene. <laughs> Nie, ale jeżeli w tej misji zawalimy, prawda, znaczy damy się wykryć i nie podsłuchamy informacji, tudzież podsłuchamy, ale Sowieci nas wykryją, będą wiedzieli, że no, tutaj się kręciliśmy i po prostu ich plan jest skompromitowany, to wtedy w kolejnej misji będziemy musieli się borykać z dwoma pojazdami, z czego jeden to jest T-72, a drugi to jest BMP. Akurat BMP-kiem się nie martwię, tak jakby, bo na niego wystarczy tylko jednego celnego RPG-a. No ale tetkę już trochę tak. A jeżeli przejdziemy to prawilnie, to nie będziemy mieli z niej problemu, bo ułożymy sobie w taki sposób misję, że będzie mniej więcej dobrze. I tak, my będziemy tutaj zbliżać się do takiej konkluzji, gdzie poznamy też troszeczkę planów generała Guby i bo widzicie, jak graliśmy ze strony NATO w oryginale, to dowiedzieliśmy się, że Guba miał ciekawy plan, żeby się wyplasować jako, znaczy szalony, tak, ale wyplasować się jako tam partyjny aparatczyk jakoś tam wyżej, przez to, że zajął te wyspy i przyłączył je z powrotem do Związku Radzieckiego, etc., nieważne. Ale poznaliśmy go ze strony takiej mało kompetentnej w pewnym sensie, ale to dlatego, że on był takim rogue generałem, który nie miał specjalnie dużo zaplecza, a my jak tylko przyjechaliśmy z całą siłą armii NATO, to żeśmy go wymietli. Więc nie mogliśmy sobie nawet poznać planu Guby specjalnie dobrze, żeby się to nie skończyło dla niego natychmiastową anihilacją w pewnym sensie. Chociaż... No nie, na sam koniec poznaliśmy Gubę jako takiego troszeczkę niekompetentnego głąba. Bo już dał się ponieść, już ześwirował, już namieszali, prawda, i tak dalej. Tą swoją dziewczynę zabił nawet, o Jezu. Zły człowiek, bardzo zły. Ale tutaj w Resistance my na razie mu grzebiemy mocno w garze.
Ale on pokaże jeszcze pazur. On nas bardzo dobrze podpuszcza. To jest bezwzględny człowiek, który, jak widzimy, nie boi się używać cywili do swoich celów. Chociaż oczywiście zależy mu na pokojowej okupacji, ale jest w stanie wyciągnąć nas, poznać Gastowskiego, przepraszam, Gastowskiego, Wiktora Troskę. No, Gastowskiego poniekąd też pozna. <laughs> Już poznał de facto, tak? W naszym poprzednim let's playu. No tak, ale generalnie poznać Wiktora Troskę to jest dla niego priorytet. Więc sięgnie się naprawdę brudnych zagrywek. No, panowie przechodzą bardzo ładnie.
Последняя машина уйдет с секретной базы в заброшенной деревне возле озера. Танки там не нужны. Соберите взвод к 9:30 и выступайте к северу.
Well, this is cozy.
Ha, ha, ha. No to słyszeliśmy. Teraz musimy poczekać, aż ten patrol tutaj przejdzie. I to jest tyle, jeżeli chodzi o całą misję, tak? Niezwykle prosta. I nie jest tak fascynująca jak chociażby ta misja, gdzie polowało się na szyłki, haha. A wszyscy mówią, o, szyłki takie, takie straszne szyłki. Ojeja. Ale jak sobie przypomnicie, w jaki sposób żeśmy je załatwili, przynajmniej tutaj, tak, to było dość proste. Wystarczyło sprzątnąć jedną z RPG, a reszta jak głupie przyjechały nam przed nos. Tak, teraz będziemy musieli się stąd przeprawić, ale... No właśnie, bo pytanie, czy panowie tutaj nas zauważą, czy nie? W sumie... Gdzie oni są? Tutaj. Tak. Są ich ostatnie znane pozycje. Na dobrą sprawę zasejwujmy. Hola, hola. No.
Эй, ты! Что ты там делаешь?
A to skubańcy A dobrze, że zasejwowałem. <laughs> No dobra, więc schowajmy się troszeczkę bardziej. A, niestety nigdy nie wiadomo, ile będzie nas widać, ale no musimy poczekać, aż oni przejdą. Czasami będziemy leżeć w krzakach, czasami może przez to, że to jest teren zabudowany, to nie mamy tego bonusu do niewykrywalności z normalnej trawy. Okej, panowie se poszli.
Bo jeżeli jesteśmy na przykład w mieście, leżymy na ulicy, no to widać jak nas jak na talerzu, chociaż tak normalnie byśmy się mogli, o właśnie, snikować. Przejść nawet gościom przed maską, ale no jest pewne ograniczenie. No i tak samo kraulem po ziemi. Jedziemy stąd. No jest to, jak widzicie, poza tą jedną taką wpadką małą, bardzo prosta misyjka. Wystarczy iść przed siebie, wejść przez dziurę, wyjść przez dziurę. Tak, tylko jeszcze nie chcemy się dać przyuważyć, no bo to jest jednak ładny kawał. Więc tak, do zarośli najbliższych, potem od zarośli do zarośli i tak powiedzmy na tą górkę z kościółkiem. Jak tam wbiegniemy, to powinniśmy być bezpieczni. A swoją drogą, tak mnie zastanawia, czy ARMA, i to by było ciekawe, obsługuje na przykład widzenie, spostrzeganie na tle nieba, tak? Bo jeżeli na przykład my jesteśmy w jakiejś dolince, a ktoś sobie trałuje taką granią, jak tam widzimy przed nami, to czy to będzie odróżniane? To jest dobre pytanie, bo technicznie właśnie dlatego jak się zbliżamy nad grań, to powinniśmy dać mordkę w szuwary, właśnie żeby nas nie było widać. Bo się ładnie odcinamy jako takie czarne sylwetki na tle nieba. To jest jeden z najczęstszych powodów, gdzie, znaczy w ogóle sposobów, w jaki można kogoś dostrzec. Dlatego wbrew obiegowej opinii piechota, znaczy może zwiadowcy by zajęli jakieś wzgórze, no wiadomo, żeby mieć wzgląd, ale jak wojska się poruszają, to starają się właśnie nie poruszać wzgórzami, dlatego że wtedy no jest taki widać. Szczególnie jak próbują, no wzgórze to osłona poza tym, tak? Wielka mulda ziemi, gdzie pocisk nie przebije. Okej, dojdźmy sobie tutaj do tych krzaczków i już za nimi będziemy mogli wstać normalnie i pobiec. Miejmy nadzieję schludnie. I zyskawszy w ogóle te informacje, będziemy mogli ułożyć kolejny plan, gdzie nasi przeciwnicy sobie ładnie, skrzętnie spitolą. A my wkroczymy odbić taki zameczek, który Teraz jak się zastanowię, będziemy, mówię, w kolejnej misji bić się o zameczek na wzgórzu. Między innymi tam elementami. Ale jedna rzecz, która mi zapadła w pamięć, to, że on chyba nie ma okien. Znaczy ma okna, ale jako takie tekstury namalowane, tak? A nie jestem pewien, czy tam się tam da wejść i się z tego strzelać. Bo pamiętam, że na pewno przeciwnik z tego nie robi użytku. Bogu dzięki. Czy sprawdźmy, czy jakiś patrol może nie idzie. Nie powinien, ale dobrze wrobić sobie taki wrodzony nawyk. Tam czeka na nas kolega w Polonezie. Czy tam w Wielkim Fiacie, w dużym. Bardzo profesjonalny sposób. Podwózki na miejsce akcji, a jakże? Te wszystkie krzaczki, które tam widzimy, one cholernie właśnie na tle tego nieba przypominają jakichś na przykład kucających żołnierzy i dlatego we mnie wyrabia taką paranoję, <laughs> szczególnie po poprzedniej części. To już nie jest problemem tak bardzo w kolejnych armach. No może poza jedynką, znaczy Armored Assault, tak, to jeden oficjalnie, nie Operation Flashpoint, to sequel, bo tam też była taka troszeczkę te tekstury drzew i krzaków, takie ni to sprite'y, ni to już modele 3D, ale tutaj to mamy dosłownie, jest pień i sprite'y, tak, jeżeli chodzi o krzaki. A tam już było, za sprite'y robiły już gałązki z liściami, ale same modele miały troszkę więcej detali. No niesamowity postęp zrobiła Arma, znaczy w ogóle Bohemia, tworząc ten produkt. A my tutaj wsiadamy do samochodu naszego przyjaciela. Bardzo ładny. No i teraz jedziemy z powrotem do bazy. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą misję. Bardzo prosta, jak zresztą widać. Kolejna już będzie więcej walki i akcji, no więc na nią zapraszam wkrótce. Jak my sobie tutaj spojrzymy na debrief, to no cóż mieliśmy zrobić? Wszystkie objectivesy i nic poza tym.